W tym filmie razem z Buszem każdy blok, który wykopiemy, będzie losowy, a oprócz tego z każdego bloku będzie szansa na wypadnięcie jednego ze stu customowych przedmiotów. Naszym głównym zadaniem jest przetestowanie jak najwięcej itemów oraz przejście gry. Odcinek wyszedł mega ciekawie, dlatego zachęcam was, aby obejrzeć go do samego końca. Swoją drogą chciałbym ogłosić, że wydałem swoją pelerynkę na Feather Kliencie, która właśnie wam się wyświetla na ekranie. Jeśli z niego korzystacie i chcielibyście mieć coś w rodzaju mojego merchu, ale w Minecrafcie, to macie teraz taką okazję. Oczywiście dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się na zakup zarówno pelerynki, jak i ubrań z mojej kolekcji na rapymerch kropka p l. <laughs> Witam cię już w kolejnym odcinku Minecraft Ale.
Mm. Z
<laughs>
Minecraft Ale. I co dzisiaj będziemy robić?
Dzisiaj będziemy oswajać twojego smoka na ramieniu.
Ej, fajny, nie?
Mi się podoba, no.
Nazwę go... Czekaj, bo ja pod ostatnim filmem swoim pytałem ludzi, jak go mam nazwać, to daj mi sekundę, sprawdzę. Smok Lawek, Smok Buszek, Benio.
Benio?
Benio. Oj.
Oj. <laughs> Wstawaj, Busz, pora wstawać. <laughs>
No stary, ja nie spałem dzisiaj.
Stary, ja przed... Właśnie, widzowie, jeżeli coś dziwnego będziemy gadać na tym filmie, to was przepraszam, ale ja wstałem godzinę temu, nie wiem, co się dzieje. Ale Busz, jak ci się podoba moja pelerynka? Oceń.
Uważam, że jest bardzo clean. Idealnie pasuje do ciebie, bo mlecze, nie?
No tak, no oczywiście, że tak.
Particlesy.
No,
A jak ci się podoba mój zestawik?
szczerze, mega mocno to wygląda i już wam, widzowie, mogę zdradzić, że również taki zestaw swój będę posiadał. Także, no jest na co czekać.
Znaczy się nie jeden do jeden, ale można się spodziewać, co będzie u ciebie na ramieniu się, na ramieniu się działo, no.
No tak, tak, jakby możecie obstawiać w sumie w komentarzach, ale dobra, Busz, zacznijmy. Myślę, że, że warto zacząć, w ogóle jaka tu jest duża góra.
Ej, pod nią będzie Deep Dark na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ponieważ znam się na Minecrafcie, ponieważ jestem graczem Minecrafta na najnowszych wersjach. jeden dwadzieścia jeden.
Ja też się znam, bo ja byłem w ostatnim filmie w świecie Wardena, na mister Beastowym filmie, yy, modzie, więc...
Byłeś u mister Beasta na filmie?
<laughs> Tak, tak.
Nie chwaliłeś się.
Yy, Busz, na samym początku oczywiście musimy zebrać drewno, tak.
Ścinamy drzewo. Co?
<laughs>
Weź to kop. A to jest randomizer? Czekaj.
Tak, to jest ogólnie Busz.
Nie.
Dobra, przestań na chwilę.
O!
O, ale dostałeś ten. Yy, to jest ogólnie randomizer, tylko z takim twistem, że z, oprócz tych losowych itemów, które dropią, mogą też dropić customowe itemy. Ogólnie tych customowych itemów jest, nie wiem, ze sto, więc nawet na pewno wszystkich nie sprawdzimy. Także musimy w sumie kopać. Ja, czekaj, spróbuję wykopać pierwszy jakiś customowy item.
Dobra.
O!
U!
No właśnie.
Masz.
Yy... O kurde, ile naraz wypadło!
Nie wiem, to jest...
Dobra, to mamy trochę itemów customowych ogólnie. Na samym początku zobaczę, jak to będzie wyglądało.
Ty.
<laughs> Ej, ale nie mogę cię uderzyć.
No mo- może tak, o, teraz. Zabrało mi to osiem serc ogólnie.
A, a bo to ma dziesięć attack damage w ogóle. Dobra, ja to chyba wywalę. <laughs> O kurde, jak to wygląda?
Ja to chcę.
<laughs> Spróbuj coś z tym zrobić. Ale to wygląda ładnie.
Weź mnie hitnij. Zabrałem ci coś?
Nie, ale może to na moby działa w sumie.
Ta, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
No i jeszcze mam taki miecz.
Widzisz efekt swój?
E, tak.
Sharpness szesnaście?
Tak, widzę.
Nie hitaj, nie dawaj mi hita, bo koniec mnie. Użyję tego.
Jak ci idzie?
Ej, nie działa. Weź ty tego użyj.
Nie działak?
No spróbuj użyć.
O!
Mansion zrespiłeś?
Co? Oj, dobra, ja już widzę, że ten datapack jest mega mocny.
Oj.
Tu jest po prostu wszystko.
Oj, nie, to, dobra, ty musisz nas bronić, bo ja nie mam żadnych itemów, nie?
Uważaj! No wiem, ja myślę, że powinniśmy spróbować zrobić jakoś toolsy, ale nie wiem zbytnio jak. Skoro jest randomizer.
Czekaj, może jakieś... Imo kopmy jak najdłużej. Ty, bo noc się już robi.
A bo to spawnuje randomową strukturę, stary!
Dobra, kopmy, że... No tak, tak, tylko mi to nie działało.
Ale dobra, mam łóżko, masz łóżko? Y, ale ogólnie te oko mega mocne. O, mamy drugie łóżko, weź łóżko i pójdziemy spać.
O, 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 nice.
Dobra, dawaj. Łóżka nie możemy rozwalać, bo wypadnie coś losowego. E, a to jest w ogóle... Patrz. Mam brusz. Busz.
<laughs>
Mówili do ciebie Bruce? Kiedyś?
Nie, Bruce, nie, dobra, mówili jednak Bruce Lee.
Okej. <laughs> Okay. Mówili do ciebie Bruce?
Bruce Lee.
A, no tak.
Wiesz dlaczego?
No. O, dobra, zbieram item.
One Punch Man, czaisz.
No, trochę by tak wychodziło w sumie.
Ty, no, ale ty do roboty, ty musisz tu kopać cały czas.
Stary, mam złotą łopatę, patrz co się dzieje.
Bez przerwy. Oj.
O!
Co to za jakieś wąsy?
Super Golden Apple. Zjeść to? A ty masz jakiś...
Może dać.
<laughs> Stary, co ty masz?
Pickaxe X trzy, no i co teraz?
O! Nie!
No i G G.
Ej, co? Ej, ja jestem nieśmiertelny.
Oj, a zobacz, ile tych itemów się zrespiło.
O! Co to jest?
Giant Netherite Pickaxe.
O, golden... Ej, zja... Zjadło mi te złote jabłko? Co ty robisz? Co to?
Nie, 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 uważaj, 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 uważaj.
<laughs> Co to jest? Ej, diamenty tu mamy, zbieraj to wszystko. To w ogóle bedrock wykopało chyba.
Nie, nie.
Czekaj, zbieram te customowe itemy, jakie tu są. Ty masz łuk jakiś? Co to jest?
No, ek-, Extreme Bow, kopie nam wyjście.
<laughs> O kurde.
Ty, czekaj.
O, ej, mam, mam coś ciekawego w ogóle. Mam jakąś strukturę do zespełnienia, jakąś customową. Au. Musimy wyjść na górę. Tylko jak?
Nie.
Stronghold just spawned under you, co?
To co?
O co chodzi?
Stary, pojawiłeś jakąś strukturę losowo.
Ale jak?
Nie wiem, ale mamy Strongholda, fajnie. <laughs>
Dobra, na razie idziemy do góry.
No.
To był, jakbyśmy teraz zaczęli przechodzić Minecrafta, to byłby najszybszy odcinek Minecrafta, ale w historii świata.
Super Trident. No to już przetestowaliśmy, co to chyba robi, że...
To uważaj.
Jestem torem. Co to za kilof? O! Widzisz, jak te bloki lecą?
No, ej, fajne to było.
Czekaj, jeszcze raz. Co to jest? Ej, ale i tak...
Trochę oddal się, no. O, ale mam kozackie, czekaj.
O, kolejne jakieś customowe rzeczy wypadają. Ale ogólnie i tak mamy problem, stary, bo naszym głównym celem jest przejście gry, a tak trochę nie mamy ani pereł, ani blaze rodów, ani nic.
Ty, ile tu tych itemów jest? O.
No, te itemy są mega mocne, ale nie dają stosunkowo aż tak dużo do przejścia gry. E, czekaj, zobaczmy może tą piramidę, co? O, dobra.
No i cyk.
Uuu.
O!
Diamond plus sword.
Fire Sword. Jakiś najlepszy miecz w grze.
No jest okej, jakby pasuje mi to, nie? Co robi w ogóle ten przedmiot, który masz? Jakiś łuk, tak? To... Jak ty...
Ty, co?
Zespełniłeś wio... End City! Ej, dobra, to jest najbardziej losowy odcinek, jaki nagrywałem chyba w życiu.
Jak to się dzieje?
<laughs> I to tylko to robi? A co jak we mnie strzelisz? Nie, to przelatuje przeze mnie.
Uff. Patrzcie tam, patrzcie na tą...
No. E!
Czekaj, dawaj to w tego golema, zobaczymy, co się z nim stanie. Patrzcie w tego golema i klikaj.
No, patrzę. Ej, ginę!
Czemu on się unosił?
Nie wiem, stary, to był latający golem. To ta, niszcz sobie po prostu wszystko jak chcesz, nie? Mamy tutaj wioskę, zaczynamy rozgrywkę.
O! Co to było, ty?
O stary, patrz na mnie.
Jak ty to zrobiłeś? Ty się tepasz?
Nie, tak się przyspieszam, że...
Itemami wywa... O, masz tutaj ten łuczek, sztuczek.
O.
Ten, co ja mam.
Dobra. Biorę łuczek, sztuczek. Ogarnijmy drewno. Ja mogę skraftować diamentową zbroję. No to robimy. A w ogóle zauważyłeś, że po raz kolejny na Minecraft ale trafiamy biom śnieżny w momencie, gdy jest lato?
Ej, true.
To jest niesamowite.
No. To jest straszne, a nie niesamowite. Aczkolwiek ja szczerze lubię zimę. Teraz na przykład czterdzieści stopni na słońcu przesada.
<laughs> A nie, to ja ogólnie lubię upały.
Ja się cieszę, ja się cieszę, że się przeprowadziłem do mieszkania, gdzie mam klimatyzację, bo inaczej teraz byśmy nie gadali. Ja bym ten w grobie leżał.
<laughs> Leżałbyś po prostu. <laughs> To jest chyba największa góra, jaką widzieliśmy do tej pory.
Jak... To jest Mount Everest, na który się wspinałeś rok temu, czy coś.
<laughs> To prawda. Były takie filmy.
Dobra, kop to.
O! Patrz!
Jest, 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 jest.
Dobra, wbijamy tam.
Wbijamy. Chcemy go one shot.
I to jest Ancient City normalnie.
Jaki to jest ogromny, ty. No jest, Ancient City na dole. O, respimy już?
Oj.
Ziuta?
No, re, re, z, re, oj, ciemność.
Ja wyciągam mieczor, ten.
One-shotujemy go, czy chcemy się z nim trochę pobawić?
Znaczy, ja spróbuję najpierw ametyst swordem.
Czy się respisz, czy się udajesz, boisz się?
O, siema.
O, o tym mówię.
Siema, żółtek.
Daj, walnij go.
O kurde! Jaki fajny, co?
No, ja też mu daję. A czekaj. Patrz się w niego, patrz się w niego, patrz się w niego i odsuń się.
Patrzę, patrzę. O! Stary, wywaliłeś mnie w powietrze. Co, zabiłeś go?
Skin!
O! <laughs> Ale to jest mocne!
Pół sekundy!
Wiesz, że on mi nic nie zabrał.
O, drugi!
O, kolejny.
Zabawmy się. A czekaj, zobaczymy, przetestujmy ten miecz mieczy, dobra?
No.
Tak.
Nie, nie zabierasz mu aż tyle.
Dobra, odsuń go.
O.
Koniec.
Pozdro. <laughs>
Nie wiem. Ej, dawaj. Warden to będzie nasz tester itemów. Musimy teraz zdobyć nowe itemy i przetestować na nim znowu.
No dobra, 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 czekaj. Ja mam jakiś tiny iron pickaxe.
O, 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 o. Ale kozackie ten. Mam itemy na skrzynkę.
No ja nie mam drewna żadnego. Czekaj, może tu.
A ze skulka? A. Może to się tutaj, kurde...
Dużo customowych itemów. Widzisz drewno? Jakoś je widzę. Który?
Patrz się gdzieś daleko tam, o tam o dzisiaj ja się patrzę.
O, co to jest?
Dobra, ja zjem jabłko i stawiam to.
No. O! Co to jest?
A, to słabe jakieś jednak.
A, taki wybuch. To jest nieskończone?
Chyba tak.
Aha. Ej! Zamieniliśmy itemek w łapce na to.
Lol. <laughs>
No nie, straciłem mój mieczyk. Pojawmy Wardena kolejnego.
Ja chcę przetestować ten Soul Blade.
Ej nie, ten miecz... O! Zadziałało!
O, nice.
Ale mnie wyrzucił.
Patrz, co ten Soul Blade robi.
Co robi?
Przytrzymaj przy nim, jak będziesz tam.
Aha! To mu zawiera obrażenia normalnie. A tylko te, na to jest cooldown.
No daj, tekst.
No widzę. I krwawi jakby. Ej dobra, te itemy są mega kozackie, szczerze.
Dobra, kończymy go.
Wiesz, że ja mam... No nie, i zmieniłeś mi item w łapce.
A wiesz, że istnieje potka w Minecrafcie normalnym, że rzucisz nią w przeciwnika i będziesz go bił? Jest szansa, że pojawi mu się pod nogami cobweb?
Eee, nie wiedziałem, ale dziękuję za ciekawostkę. Ciekawostki z Buszem. Kiedyś były ciekawostki z napierakiem, teraz z Buszem.
Serio, taka istnieje.
Dobra, Busz, proszę wydostać nas na górę. Chcę użyć po prostu jednego itemka, który mi dałeś, także wyjdźmy. Nie działa.
Tak gówno.
No.
Wyrzuć to i spal.
No to ty spal, bo ty masz pelerynkę taką ten.
Rzu- rzuć. No to, to, to rzuć.
Dorzucę do twojej pelerynki, czekaj.
Rzuć, rzuć.
<laughs> Zniknęło. Oj, co jest? Wiesz, co powinniśmy teraz zrobić? Powinniśmy zespałnić kolejną strukturę.
No. Ja mam też taką jedną fajną.
A, no to dawaj, postaw.
O, co to jest? Czekaj, jak tu wejść do środka?
Eee, ale fajne, lol.
Ej, ja chyba wiem, co to jest. Ja chyba wiem, co to jest. Czekaj, wchodzę. Tak, to jest, to jest dokładnie ta sama biblioteka, jak jest na tej takiej... E, tak, e, na tej eksperymentalnej wersji, na której swoją drogą kiedyś robiłem sto dni, więc też ciekawe. Ale nie da się wyciągnąć żadnej książki chyba.
Ty, patrz co, patrz, patrz ta. Rozkop po prostu ten bloczek czy coś.
Co jest?
Nie wiem, no spada ci z nieba.
Czekaj, jeszcze raz.
I ogromny ten.
A, bez kitu. A to... Spadły na sam dół. <laughs> No. Nie, nie zginiemy, nie?
No czekaj, no bo kurde ten, nie?
Eee... Ej, ale perły chyba nie wypadają w ogóle. Ja nie mogę nic użyć, czekaj, weź kliknij prawym na coś.
No, nie bój się.
O, forteca. <laughs> Jaka wysoka, widzisz co? Okazuje się, że przejście gry nawet na tylu customowych itemach nie jest takie proste. Zwłaszcza jak wszystko jest randomizerem.
Dobra, robię, robię już portal. Ty, no pa, mam jedno oko.
Mm. Jedno oko?
Oko. No i co?
Wbijamy?
Wbijamy. Nie ma co.
Dobra, go. No musimy te perły zdobyć. Pytanie, czy chcemy je zdobyć z bastionu, czy z biomu endermanowego? Eee, o, biom endermanowy.
No i teraz szukamy, ja szukam z tym ogromnym mieczorem.
W teorii te miecze wszystkie takie netherite'owe miały looting. Szkoda.
Ja nie mam ani jednego. Mam strukturę, mam Sniffer Temple, więc możemy to zrobić.
I, i tam było?
Patrz, ta, patrz, tu.
No.
Cyk.
Okej. O, jest. Mam. Looting trzy, dobra.
Ej, jest Enderman, chodź tu.
O, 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 dobra.
Musisz skrytować go. A.
Nie, wypadają losowe dropy!
Nie.
O, <laughs> stary.
O mat.
Dobra, czekaj.
Dobra, stary, kopiemy te. Kopiemy te worty.
Musimy yy, przybrać inną... Totem. <laughs> Musimy przybrać inną taktykę, czyli po prostu dropienie Eye of Ender z bloków.
O.
O, pe...
Ta, nie ma żadnej innej opcji.
Ej, patrz, że perła jednak wypadła.
O, z, z tego?
No.
Elytra.
To może warto by było po prostu rozkopać tutaj jak najbardziej, w sensie... Czekaj. Jaki był item, który tak więcej rozkopał? Chyba mini pickaxe.
Nie, nie, ten, po prostu patrz, o te, o te bloczki możesz kopać, nie?
A, te roślinki.
Ta, no. I wypada z nich, więc możemy tak na razie pokopać i zobaczymy.
Ale dobra, jak już wypadła jedna perła, to, to dobrze, bo to znaczy, że ten...
To znaczy, że jest to możliwe, że nie robimy tego na marne.
O, a może tak? O, to jest to. Zdobyłem miecz, którym mogę rozkopywać bloki. W dużej ilości.
To ja bym szczerze nawet wyszedł na Overworld i kopał tym takim ogromnym kilofem, co ten, bo tam jest dużo dropów, nie?
Tak, możemy tak zrobić. O, czekaj, perła. Mam perłę? Dobra, możemy wyjść, no. Dobra, jesteśmy. Dobra, no to ja po prostu się będę może w górę wbijał tym mieczem. No, dosyć rzadko wypadają z tego, co widzę. Amethyst Sword, customowe. O, jest, mam. Eye of Ender. O, dobra, kolejna perła.
Tak?
Ja mam dwie perły i jedną. I, one of, Ale no, wiesz. <laughs>
Wiem, wiem, spoko. Ty, on teraz nadrobiło mi.
Tak? Ile masz?
osiem.
Uuu, no to czekaj, ja mam dwie zwykłe jeszcze i mam jedno, jeden Eye of Ender.
Mam y, osiem Eye of Ender i cztery perły.
A, no to mamy już.
No w sumie tylko trzeba Blaze zabić, tak? Albo w sumie tu pałki pewnie są gdzieś też.
O Jezu, jak tu laguje.
Są, widzę.
Tak?
Dobra, już mam chyba wszystko.
I teraz przed nami kolejne zadanie, czyli pojawienie Strongholda tą perłą. E, no to dobra, używam tej perły i zobaczymy. Mam nadzieję, że się pojawi ta, ten Stronghold. Dobra, spróbuję użyć tego oka. Nie mogę. Dobra, to ty musisz chyba użyć jakiegoś itemka. O, dobra, jest wioska, jest Portalo. Yy. Stronghold!
Stronghold!
Gdzie?
Under you. O, jest!
A, jest, rzeczywiście.
Patrz.
Idę.
Portal room tu.
Co? Tak szybko? Zero Eye, dobra. E, no to przerabiaj wszystko i wbijamy. Masz dużo tych itemów, ja ogólnie potraciłem sporo, więc...
No.
E, a fajnie by było na przykład smoka zabić z tych piorunów. Dobra, super trident. To jest to. No to możemy wchodzić do endu w takim razie. To odpalaj, ziomeczka.
Okej.
No i lecimy.
Okay. Da.
O, dobra. Uważaj. <laughs> E, dobra, niszcz tę wieżę w takim razie.
<laughs> No wiem.
A czekaj, ja mogę na przykład zrobić... To naprawdę ja mogę tym do góry latać?
No.
O!
Czym?
Mieczem tym kamiennym. Oj. Okej. Okay. Co to jest, stary? Ja właśnie usunąłem całą wieżę, ale nie zniszczyłem tego kryształu. Yy, czekaj, jak to zniszczyć? Hmm. Udało się? Chyba się udało. Ja straciłem ten miecz? Czemu on mi zniknął? Ale lipa. Dobra, stawiam Sniffer Temple. Ale lagi teraz. A tiny... A to? <laughs> Jak to spadło? O, sperczował w ogóle.
Chyba już.
Zabijam go. To nic nie daje, stary, jak coś. I zniknął, zniknąłeś mi miecz.
Zniknąłem smoka.
A jak to zrobiłeś?
Extreme Bowem, czyli itemem, który... No kliknąłem w niego i zniknął, czaisz?
Łukiem normalnie. I się odpalił portal.
No tak. Uf.
No tu, patrz, za tobą jest też to.
Ej, wiesz, wiesz z jakim <laughs> mi się to gifem kojarzy? Ej, dobra, to, to musi być wstawione.
Ten ziomek, co tak dwie, dwa palce.
To musi być wstawiony ten gif tutaj. No dobra, muszę...
Ja, ale wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego?
No dobra, no co? E, ja mogę powiedzieć tylko tyle, że... O Jezu, jaki lag. Że wszedłem do portalu i taką piękną pelerynkę macie na Feather kliencie, więc jeżeli chcecie ją zdobyć, to zachęcam. Będzie mi bardzo miło. Zginąłem.
Zginąłem, ale przeszedłem Minecrafta. Jeju.
Zostawcie suba.